5 lipca, czyli 2 dni temu, na oficjalnym Twitterze Big Gamesa pojawiła się informacja na temat nowego Titanica za darmo dla graczy free to play, który się będzie nazywał Titanic Cat. Bardzo dużo osób się tym zachwyca, bardzo dużo osób to promuje, tylko czy to tak naprawdę będzie takie kolorowe, czy to będzie jedna wielka podpucha, żeby gracze grali w Pet Simulatora. W dzisiejszym odcinku to wszystko wam wytłumaczę, a dodatkowo postaram się wam wytłumaczyć, o co chodzi z mistyczną dziewiątką, ponieważ też krąży taka legenda na temat dziewiątki w Pet Simulatorze. No i jeszcze za darmo do wygrania będziecie mieli Huge Hell Rocka w wersji Golden, takiego jak tutaj widzicie na ekranie, tylko to oglądajcie odcinek do samego końca. No to zaczynajmy sobie od Titanica. Titanic Cat jest bardzo dobrym zwierzakiem, ze względu na to, że najbardziej ikonicznym w Pet Simulator X zwierzakiem jest prawdopodobnie kot, ponieważ mamy go w pierwszym jajku, pierwszym huge'em był również Huge Cat, więc Huge Titanic też brzmi bardzo dobrze. I jak będziemy go mogli zdobyć? No tutaj opcji mamy mnóstwo. No albo na przykład może się pojawić w takim oto tutaj jajku, że będziemy mieli Titanic's Remaining, czyli po prostu będziemy z góry narzuconą mieli ilość tych Titaników. I właśnie też powiedzmy będzie to 500, tak samo jak w przypadku Huge Butterfly'a. Tylko że to jajko wtedy nie będzie kosztowało 80 tysięcy, tylko podejrzewam, że będzie to cena między pół miliona a 3 miliony gemów. Więc może się pojawić taka opcja. Może też pojawić się taka opcja, że w tym ostatnim jajku, jeżeli chodzi o wakacje, po prostu dostaniemy Titanica. Tylko że wiecie, jaki będzie problem tych dwóch rozwiązań? No właśnie, bardzo, ale to bardzo mała szansa. To się tak tylko wydaje, o, Titanic jest w jajku, to może mi się go uda wydropić. Nie, nie uda wam się. Jeżeli jesteście graczami free to play, to będziecie mieli naprawdę mega, ale to mega solidne problemy, żeby to zrobić, ponieważ już w jajku mieliśmy Titanic Jolly Cata, najdroższego Titanica aktualnie w grze praktycznie. I on też był w takim normalnym jajku i wtedy grał w Pet Simulator X 10 razy tyle osób co teraz. I jak myślicie, ile osób wydropiło tego Titanica? No właśnie, kilkanaście, może kilkadziesiąt, gdzie przypominam, że wtedy się otwierało dużo więcej jajek, bo może nawet razy 10 razy tyle jajek co teraz. Więc jeżeli jesteście graczami free to play, to macie naprawdę mega znikomą szansę na wydropienie tego Titanica. Prawdopodobieństwo na wygranie w Totolotka w szóstki będzie dużo większe niż to. A tam szansa to 1 na 13 milionów. Nawet jak gdzie mam zakupione wszystkie Game Passy na otwieranie jajek, wszystkie laki, wszystkie potki będę je odpalone, też będę miał mega znikomą szansę na wydropienie tego Titanica. No naprawdę wam to mówię. No ale dobra, mogą być też inne opcje pojawienia się Titanica. Może się on na przykład pojawić jako 200 nagroda w Summer Evencie. Tak, może być akurat 200 nagród w Summer Evencie i na przykład ostatnią nagrodą będzie po prostu ten Titanic Cat. Tylko że wtedy tych gwiazdek do zdobycia teraz mieliśmy 552, no to wtedy byśmy mieli pewnie koło 1000, czyli dwa razy tyle jeszcze względem tego, co teraz mieliśmy. Może też zostać zrobione specjalne jajko i wrzucone do nagród, właśnie na przykład jak taki Sailor Egg, czy właśnie taki Pirate Egg. No tylko że w pirackim jajku szanse na wydropienie Huge'a to jest 2%, czyli tego Titanica byłoby, no nie wiem, 0,001%. Tylko że problemem tych questów będzie bardzo ważna rzecz. A mianowicie, czy gracz free to play jest w stanie zrobić powiedzmy te 1000 gwiazdek, nie grając 24 godziny na dobę. Jeżeli nie, no to średni jest ten huge pet dla graczy free to play. Jeżeli może to zrobić, ale za pomocą skryptowania, to tym bardziej jest to tragedia. A jeżeli będzie to dużo łatwiejsze do zrobienia, no nie wiem, będą na przykład prostsze questy i tak dalej, no to będzie to zwiastowało koniec Pet Simulator Xa. Wszystko będzie zależało od tego, jak ciężko będzie zdobyć tego Titanica, ponieważ tak jak mówiłem wcześniej, Titanic Jolly Cat też był na samym początku wypuszczony do jajka i to nie zrujnowało gierki, ponieważ potem on został jeszcze wrzucony do ekskluzywnego i mamy 506 existów. To znaczy, tak mi się wydaje, że on był potem w ekskluzywnym jajku, ten Titanic Jolly Cat, ale chyba nie mam pewności. Dobra, sprawdziłem na internecie, jednak wszystko się zgadza, nie przejmujcie się, tak, był on potem wrzucony do jajka ekskluzywnego. Więc właśnie, jeżeli tych Titaników wyjdzie maksymalnie 500, no to okej, będą one bardzo wartościowe, ponieważ każdy Titanic jest wartościowy. No ale jeżeli Titanic Pet stanie się takim commonem, powiedzmy jak Huge Hell Rock albo Huge Hell Rock w wersji Golden, no nie? No to będziemy już mieli naprawdę duży, ale to duży problem. No ale wiecie, te aktualizacje letnie, no to są tylko tak naprawdę dla mnie, dla kupienia czasu dla Big Gamesa, żeby mogli dłużej pracować nad Pet Simulator 4, czyli nad Happy Pets Game. Więc jeżeli by wrzucili na przykład tego Titanic Peta w Summer Event, to gracze by naprawdę mega, ale to mega długo grali w Pet Simulatora, ponieważ nabicie 1000 gwiazdek nie byłoby takie proste jak teraz. Więc graczy na Pet Simulatorze mogłoby być więcej, tylko teraz pytanie, no właśnie, ile osób by zrobiło taki Summer Event? Pewnie z kilka, jak nie kilkanaście tysięcy osób. Więc jeżeli jakiegoś Titanica byłoby kilkanaście tysięcy na świecie, no to byłoby to już zdecydowanie za dużo i stałby się on po prostu zbyt popularny i wtedy cała magia Titaników poszłaby gdzieś dosłownie. I z tego miejsca też chciałbym bardzo serdecznie podziękować za wszystkie gifty, tutaj 5 BGMów od Blacka. Dziękuję bardzo serdecznie za te wszystkie gifty. Za niedługo będę robił odcinek, gdzie te wszystkie gifty będę otwierał i zobaczymy, czy jakiegoś huge'a uda mi się wydropić. Więc jeżeli chcielibyście mi wysłać, to na dole macie mój nickname. Dziękuję bardzo serdecznie, Pandis. Przykro mi, że kończysz Pet Simulator. Pozdrawiam. Dziękuję bardzo serdecznie. Dzięki wielkie, są biosą, ile w ogóle petów eventowych. Dziękuję bardzo. 75 BGMów i tutaj 100 BGMów. Dzięki wielkie. Co chłop zrobił? Co jest grane? Tutaj dziękuję bardzo też za 1.2 BGMów i za 1 BGMów. Dzięki wielkie, widzę. No i jeszcze zostały nam leaki do Pet Simulator X, ponieważ tak, wiemy już coś na temat jutrzejszej aktualizacji i to wam chcę pokazać. Aktualnie na ekranie pokazało wam się 6 nowych zwierzaków, które pojawią się na najnowszej aktualizacji w 3 nowych jajkach. I pewnie teraz się zapytacie, jak będą wyglądały jajka. No to na ekranie aktualnie widzicie również jajka, wyglądają one naprawdę bardzo zacnie, ale to nie jest, widzowie, to, co chciałem wam tak naprawdę pokazać. Mianowicie aktualnie widzicie 15 nowych Huge petów na ekranie, 15 nowych huge i wyglądają one totalnie, jakby to miała być trzecia edycja maszyny Huge e-tron. No ale jak ja widzę jeszcze to Huge Ferrari, tak, wiem, że na jakimś odcinku powiedziałem Lamborghini zamiast Ferrari, sorry wszystkim znawcom motoryzacji, ale no naprawdę, jak ja widzę tego Titanic Ferrariego, to ja cię kręcę, oby to nie zostało dodane, no proszę. No i jeszcze dwa takie fajne zwierzaczki, Cat Arcade oraz Dog Arcade, tak one wyglądają, w sumie wyglądają one naprawdę zacnie, bardzo fajnie, bardzo mi się podobają i chyba pies mi się podoba bardziej niż kot. Co by było dla mnie najlepsze? Uważam, że wrzucenie tego Titanic Peta byłoby naprawdę super pomysłem do Summer Eventu, ze względu na to, że przyciągnęłoby to graczy. Dodatkowo Preston na swoim Twitterze wrzuca już drugiego posta, jeżeli chodzi o dziewiątkę. Tutaj mieliśmy, proszę bardzo, tutaj dziewiątkę i mamy też dziewiątkę tutaj, czyli ona coś będzie oznaczała. I w komentarzach tutaj jest bardzo, ale to bardzo dużo różnego rodzaju teorii. Ja bym się raczej skierował do tego, że w Pet Simulator X 9 lipca, czyli w niedzielę, dzień po aktualizacji, coś się wydarzy. I dużo osób spekuluje, że to będą po prostu nowe DLC-ki, nowe pluszaki i to by było mega słabe i tragiczne. No bo już nikogo praktycznie te pluszaki nie interesują, no szanujmy się, no nikogo nie interesują już te pluszaki. Ale gdybyśmy tutaj dostali tabliczkę, powiedzmy, no nie wiem, gdzieś tutaj było ona stała, albo gdzieś tutaj było ona stała, żebyśmy dostali odliczanie do Pet Simulatora 4, no to chyba byłbym w siódmym niebie. Mianowicie Happy Pet Game jest cały czas update'owany, ostatni update 2 godziny temu. Patrząc na to, że od mega długiego czasu jest poświęcony czas dla temat tej gierki i pewnie większość różnego rodzaju skryptów i tak dalej Pet Simulator X ma już opanowane, nie muszą tego robić od nowa. Plus to studio też jest ogromne, tam nie pracuje pewnie 2, 3 czy 5 osób, tylko kilkanaście, więc to też jest dużo więcej skrypterów, dużo więcej animatorów, jakieś dużo więcej wszystkich ludzi po prostu w studio. Więc dla mnie to nie jest nierealne, żeby tutaj na przykład stanęła tabliczka i byśmy zobaczyli, nie wiem, miesięczne odliczanie czy coś takiego. I ten Titanic free to play mógłby być początkiem końca Pet Simulator X ze względu na to, że, no wiecie, każdy będzie już Titanica, każdy będzie zadowolony, każdy będzie mógł sobie jeździć na Titanicu, no każdy chce mieć Titanica w Pet Simulator X, każda osoba, która gra w Pet Simulator X, chce mieć Titanica, no i to jest fakt, nie opinia. A żeby za darmo wygrać Huge Hellrocka w wersji Golden, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem w tym kanale, łapkę w górę pod tym odcinkiem, a w komentarzu napiszcie Titanic oraz wasz nick z Robloxa, za 3 dni komuś z was go dam do skrzynki.